Хотел бы поблагодарить вас за то, что вы нашли время и приехали, посетили город Гродно, Гродненскую область, Республику Беларусь. Для нас это действительно важно, потому что Польша для Гродненской области является важным экономическим партнером, важным инвестором, да и в принципе вы соседи. А соседи должны, наверное, общаться действительно по-доброму, конструктивно, как действительно настоящие соседи. И то, что происходит в последнее время, что мы как-то, наверное, идем не туда. Не так соседи должны говорить. Соседи должны работать вместе, радоваться успехам друг друга, но ни в коем случае не конфликтовать. Поэтому для нас это тоже хорошая возможность попросить вас, чтобы вы передали полякам, жителям Польши, что мы не хотим ни войны, ни конфликтов. Мы хотим ездить друг к другу в гости. Мы хотим радоваться успехам. Мы хотим радоваться вашим достижениям. Мы хотим, чтобы наши соседи были богаты, здоровы, успешны. То есть мы открыты всегда к конструктивному диалогу. Мы уважаем вас, уважаем вашу страну, мы уважаем ваш суверенитет. Поэтому мы готовы к любым разговорам, плодотворному сотрудничеству, взаимовыгодному сотрудничеству. И приезжайте чаще к нам в гости.
Dziękujemy. Kochani, panie gubernatorze, kochani, słyszeliśmy przesłanie pana gubernatora właśnie z Grodna, jako urzędnika, jako białoruskiego polityka, do nas Polaków, żebyśmy nie dali się poddawać tej manipulacji, temu złemu wizerunkowi, który niestety, ale w polskiej polityce, w polskich mediach, i tutaj panu gubernatorowi to kilka razy mówiłem, który jest wymierzony przeciwko Republice Białoruskiej. Niejednokrotnie za polskie pieniądze, bo my przecież utrzymujemy, panie gubernatorze, jak to się tam nazywa, Biełsat chyba, tak? Za polskie pieniądze, które pomiędzy nami jątrzy.
Telewizja.
Myśmy i po spotkaniu. Bardzo dziękujemy, panie gubernatorze, za przyjęcie, za to, że możemy popracować w zakresie energetyki, rolnictwa później. To dzięki właśnie władzom Republiki Białoruskiej, za to miłe nas przyjęcie, za to, za to, że y, dzisiaj dzięki działalności właśnie państwa, administracji Republiki Białoruskiej, pana prezydenta Aleksandra Łukaszenki, my możemy dzisiaj określić sobie przyczyny, płaszczyzny Gospodarczej naszej współpracy, bo Republika Białoruska, tak jak słyszeliśmy w słowach pana gubernatora, jest niezwykle na nas otwarta. My dzisiaj, jako naród, jako Polacy, zresztą my powiedzieliśmy, my dzisiaj jesteśmy w trzyosobowej delegacji, ale jesteśmy głosem milionów Polaków. Milionów Polaków, którzy nie dali się łupić, nie dali się zmanipulować, którzy myślą tak jak my i którzy za wszelką cenę, widząc niezwykłą korzyść współpracy naszej gospodarczej, współpracy politycznej, kulturowej, ale takiej normalnej. Przecież jesteśmy i narodami braterskimi, i jesteśmy najbliżsi sobie w Europie. I to my dzisiaj, przed tymi trudnymi wyzwaniami, o których tutaj rozmawialiśmy z panem gubernatorem, współpracownikami pana gubernatora odnośnie zagrożeń, które czeka w zakresie bezpieczeństwa żywnościowego, energetycznego. My powinniśmy dzisiaj razem współpracując, bo tylko dzięki współpracy Polski, Republiki Białoruskiej, dobrej współpracy z Federacją Rosyjską, jeszcze raz podkreślę, dobrej współpracy z Federacją, jako Polak, bo was, pana gubernatora Białorusi, nie trzeba do tego przekonywać. Czerpiecie niezwykłe korzyści zasobów Rosji, Federacji Rosyjskiej. To jest państwo, które posiada takie zasoby i naprawdę bezrozumnym trzeba być, żeby nie korzystać z tego. Ale właśnie gdybyśmy się nastawili na taki kierunek, to te wyzwania, które czekają przed Europą, światem, nami, a szczególnie przy tej bliskiej naszej współpracy gospodarczej, łatwiej nam wszystkim będzie, będzie znieść. W związku z tym, panie gubernatorze, bardzo się cieszę i to nasze braterstwo białorusko-polskie, polsko-białoruskie, niech się nam rozwija.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy.